Siema, z tej strony Rafi jeden dziewięć sześć dwa, a to jest nasz pierwszy odcinek serii Minecraft na modach Pixel. Ech, Mon. Okej. Tu wszystko jest spoko. Dobra. Create. No i robimy świat. E. Gra, grałem już wcześniej z kumplami na Pixelmonach. <clears throat> Było bardzo fajnie. Na początek wybierzmy sobie Charmandera. Yeah. Ten Charmander zawsze był fajny. Skopiemy sobie drzewo. Przejdźmy sobie tam na ten taki biom górzysty. No w góry, o, pójdźmy. Pójdźmy wszyscy w góry. I nie wiem, dlaczego ciągle mi minimalizuje grę. Żal. Na R się rzuca, na R. Dobra. R. Charmander. Ej, on ma taką, taką kulisty łeb, taki fajny. Coś w Minecrafcie jest kuliste. What the hell? Fluffy, zdupczy. Ja cię nie lubię. Abra. Abra. Hypno. Nie, Drowzee. Abra. Jeb się tam. Tam widzę Sharda. Feels fine. Nie, nie, nie. Okej. Jest Apricorn. To jest bardzo potrzebne do zrobienia e, pokebali. Tak. <clears throat> Jeszcze z czasem się nauczę, jak robić pokebale i będzie fajnie. Vulpix, nie, run. Nie, nie mogę uciec. Fuck us. Jest. Ten Vulpix mnie zdenerwował, już mi zarąbał H P. Muszę poszukać jakiegoś tego Pidgeotto. E, muszę poszukać jakiegoś centrum Pokémon, a po drugie Primo Magikarpy. Magikarp. Magikarp. To jest przecież u dupy. The fuck. The fuck. What the? O, achievement get.
Nie, to ten Centrum Pokémon będzie e, na minimapce taki czerwony, taki prostokąt, coś takiego. Coś w ten desen. O, coś takiego. Trzeba się chwileczkę przejść. A w ogóle Charmander to jest chyba najlepszy Pokémon, który, znaczy najlepszy. Fajnie się nim gra, nie? Jest dobry. I mamy centrum Pokémon! Fuck yeah! Jej! Centrum! Centrum! What the fuck? Centrum! Centrum! What the fuck? Ogromne! Z kwarcu! I z wełny. Czyli mamy punkt, że tak powiem. O. C. Centrum. Taki ładny, turkusowy. Wyróbmy sobie. Tak. I posadźmy apricorn. Not ready. Ready. Nie. Nie chcę. To jest P C, to nie chcę. Uleczmy Pokemona. Healer is busy. Fuck us. I pójdźmy go poekspmy, bo... Bo tak. Tu jest jakieś biblioteczki, jakieś coś. Coś jest? Tak, dirt. Fajnie, że tu obok mnie jest woda. Że ja nie za bardzo widzę Pokemony, które chciałbym atakować. Electabuzz. Nie! Nie! Naprawdę? Naprawdę? <gasps> Uleczmy tego Pokemona. Tutaj nie ma gdzie expić na początek. Tutaj trzeba Magikarpie zrobić. Nie ma sensu. Bo ja tu nic nie lubię. Widzę miała dziesięć level. Ja to nie utłukę. Venomofa też. Tym bardziej. No chodźcie tutaj. O, jest Magikarp. Widzę. Widzę gnoja. A złapałbym w sumie jednego Magikarpa. A co jest najśmieszniejsze? W sumie jest peaceful. Już było ustawione.
Jest, walcz. Scratch. Nie ma to jak Pokémon ognisty w wodzie. To jest fuck logik taki. Bullshit. O, ósmy level. Jednakże Embera nie będę używał. szesnasty level. Spróbuję Embera użyć na Magikarpie, ale to będzie straszne. A, gówno zabieram mu. Ale on się pali przy okazji. To całe szczęście. Co? Jeszcze powiedz, że mnie Magikarp zabije. What the hell is going on? What the hell? Jak może mnie ubić Magikarp? Magikarp. Magikarp. Powiedzcie mi to. Ja tego nie czaję. Jakby on miał jakieś ataki wodniste, to ja to rozumiem, ale... Ach. To było straszne. Rattata, który level czwarty i drugi. Dobra, to sobie poekspimy. Ubijmy. No i dlaczego te elektrabuzy muszą tu kurwa siedzieć? Gnoje jedne rude szkopy. Zdupiać? Tak. O. Nie. Rattata, walcz. Parówkarzu. <coughs> Ember na strzała gnoja. Co? Drugiego levela nie zabiłem. Czajcie. Basementa. No ja chcę się zaprzyjaźnić, Nidoran. Żeby nie trafił w Fearowa. Byłby przypał. Jest. Ech. Bij go, synu, dajesz radę. Dobra. Ember. Ósmy, dziewiąty. Fuck yeah. Raticate. Ja nie mogę za... ja nie mam zamiaru go bić. Miał. Dziesiąty level. Spróbujmy. Czego się nauczył? Nie. Ugryzł mnie, co za parówkarz. <clears throat> Roll. Ostatni strzał Ember. No dobra, okej, wygraliśmy. Dziesiąty, jedenasty, wow, smoke screen. Gold nugget? What the... O, dobra. Zapomniałem, że tutaj z mobków lecą itemki. No i mógłbyś się szanownie przesunąć, szeryf. No.
Spruce wood planks. Tak, zrobimy chesta. Chesty. Rafale. No. Tu wrzucimy wszystko. I mamy wolną rękę. Jedenasty level, Boże, jak to zadupca. Mamy wełnę, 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 wełnę. Wełnę, motherfucker. Kurde, ubiłbym coś, no ale tu nie ma nic na taki fajny level. Raticate, mm, mm. Electrode, zdupiaj, ale nie. Arbok, Arbok to zbok. No i nie mogę uciec. Naprawdę. W takim momencie, nie? trzynaście H P. Pff. To jest chore. Musiałbym złapać jakiegoś wodnego Pokemona, ale trzeba mieć pokebale. A żeby mieć pokebale, trzeba mieć żelazo. A żeby mieć żelazo, to trzeba iść do jaskini. To było straszne. A mamy tu jakiś lasek. Coś tu jest. Z drzew. Magmar? To jest James. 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 Chodź tu. Nie, nie wrong. Nie no, na trzecim levelu nie ma co. Tu mówię z tyłu w sumie jakie gówno. Fluffy czy nie? Miltank, Milczuk, chodź tu. Porówka. Smoke Screen to nie jest atak, to jest... No to coś obniża, nie wiem. Defense Curl. To zwiększa jego obronę. Ale spalił się chłop. Mięso! Nie wiem, po co to jest mięso. Ale zostawmy mięso. Bijmy Ekansa. Spadniemy pewnie, ale chuj. No, nie trafił w rapem. Makrap. Yo nigger. Ty, my nie umrzemy chyba. Jest! Czternasty. Voltorb. Chociaż w sumie jeden strzał i mnie nie ma. Szarży uda użył. Hard. Nie no, serio.
To było straszne. Ale z trzynaście H P walczyć... Czy tam ile ja miałem? Walczyć z Pokemonem, który miał parę leveli niżej. Przejdźmy koło Raticate. Tu jest nasz Voltorb. Voltorb. Mail. Oby nie użył Self-Destruction. Bo się rozwali po pierwsze, a po drugie zabije mojego Poka. Zajebiście, tak trzymać. Nie! Uff, Sonic Boom. Zajebiście. Zajebiście. Ale najbardziej się cieszę z tego, że mamy centrum Pokémon i będzie jazda jej. Co? Venonat! Nie, zdupczaj. Głupi. Palmusie. No. Jak się czai. Nie powiem. Kto na co? Ale zlagował mi grę. No, w końcu. Ja chcę ewolucję, ja chcę Charmeleona. Charmeleon, kurwa. Parówcza. No i musiał Poison. I jeszcze mam Paraliża. No dobra. Co nie wbił levela?
Prosiłam, żebyście stali.
No. Także ten. <laughs> Mama wbiła do pokoju. Slowpoke. Nie, nie, nie. Pidgeotto. Pidgeotto. Ember. Gust. Gust. Gust, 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 gust. Sand attack, fuck. Będę miał zeza. Nie. Naprawdę, Charmander. Ja muszę cały czas kursować do centrum Pokémon. To jest chore anug w ogóle. W następnym odcinku pójdziemy sobie już do cave'a jakiegoś. Ponyta taka duża. To nie ma co ognisty na ognistego. Ubijmy owcę. Elektryczna owca. Boom, boom, headshot. jedenaście wełny, Boże święty.
Ja chcę Flamethrower. Co tu się Pokemony skończyły, czy co? Venonata próbuję. Kikrze padnę po dwóch strzałach, ale... Super effective! No i teraz Poison. Czy ja ubiłem Venonata? Chyba nie. No dlaczego się bijesz, głupi Charmanderze? Otknij się, głupi gnoju. Jest! Szesnasty. Charmeleon! Wow, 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 wow. Mamy Charmeleona. Na, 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 na. Troll. Drzewko rośnie. Dobra, więc tym oto pięknym akcentem skończymy sobie dzisiejszy. Gdzie lecisz? Chodź. Chodź. Tym oto pięknym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft na modach Pixelmon Pokémon. Cześć.